Świat wokół ciebie pędzi jak szalony i ciągle brakuje ci czasu? Możesz to zmienić. Podróżując kolejami dolnośląskimi masz czas. Masz czas na relaks. Masz czas na pracę. Masz czas na pasję. Masz czas dla bliskich. Wybierz komfortową i bezpieczną podróż kolejami dolnośląskimi.
To wy, przedsiębiorcy, napędzacie rozwój Dolnego Śląska. Dzięki waszej pracowitości i zaangażowaniu nasz region stał się gospodarczym sercem Polski. To dla was stworzyliśmy Dolnośląski Fundusz Rozwoju, oferujący pożyczki, gwarancje, poręczenia oraz instrumenty kapitałowe, które pomogą wam rozwijać firmy i tworzyć nowe miejsca pracy. Skorzystajcie z naszego wsparcia. Razem budujmy silny Dolny Śląsk. Paweł Gancarz, marszałek województwa dolnośląskiego.
Dolnośląski Fundusz Rozwoju. Dowiedz się więcej na d f r kropka org kropka p l.
Super szybki światłowód od Play za czterdzieści pięć złotych miesięcznie. Gotowy.
czterdzieści pięć złotych. To zrzutka po...
Jest nas piątka.
No to mnie nie liczcie, będzie łatwiej.
Muszę odpocząć od tej matmy.
To oglądamy czy gramy?
No przecież mieliśmy się uczyć. Właśnie się uczymy. Oszczędzać.
A umowa ogarnięta i na krótko, bo tylko na dziewięć miesięcy.
Konkretnie.
Wybierz super szybki światłowód dla klientów Play za czterdzieści pięć złotych miesięcznie po rabatach. Z umową tylko na dziewięć miesięcy, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Znasz zasady selektywnej zbiórki odpadów? To naprawdę jest proste. Do żółtego pojemnika lub worka trafiają opakowania z metalu i tworzyw sztucznych, a także kartony po napojach. W zielonym powinny znaleźć się tylko szklane butelki i słoiki. Niebieski to miejsce na odpady z papieru i tektury. Natomiast odpady bio wrzuć do brązowego pojemnika lub worka. Pamiętaj, recykling zaczyna się w Twoim domu. Segregacja odpadów jest naprawdę ważna i ma sens. Dzięki temu z odpadów powstaną nowe, przydatne produkty. Chcesz wiedzieć więcej na temat prawidłowej segregacji odpadów? Zajrzyj na w w w kropka m z g k kropka com kropka p l.
Wioletta Juchaniuk, witam Państwa i zapraszam na wydarzenia w środę pierwszego października. Kolejna edycja Dolnośląskich Liderów Biznesu odbyła się w Bolesławcu. To inicjatywa samorządu dolnośląskiego, która ma na celu wspieranie rozwoju mikro, małych i średnich firm w regionie. Przedstawiciele Urzędu Marszałkowskiego i samorządowych spółek służących rozwojowi przedsiębiorczości przekazali lokalnym biznesmenom informacje o możliwościach skorzystania z różnych form pomocy.
Dolnośląscy Liderzy Biznesu to inicjatywa samorządu dolnośląskiego, której celem jest wspieranie rozwoju mikro, małych i średnich firm w regionie. W tym roku zaplanowano w całym województwie jedenaście takich spotkań, w trakcie których lokalni przedsiębiorcy z rejonów, w których się one odbywają, mają szansę na poszerzenie wiedzy, wymianę doświadczeń i nawiązanie wartościowych kontaktów. Kolejne takie spotkanie odbyło się w Bolesławcu.
To jest ósme z jedenastu spotkań, które zaplanowaliśmy. Chcemy, żeby przedsiębiorcy mieli tę informację o środkach unijnych, o naszych produktach, produktach naszych spółek, a więc pożyczkach, kredytach, poręczeniach, możliwości dofinansowania startupów, czy wreszcie o podatkach na temat sztucznej inteligencji tutaj na miejscu, bez konieczności przyje-, przyjeżdżania do, do Wrocławia. I muszę powiedzieć, że to jest drugi cykl i cieszy się ogromnym zainteresowaniem.
Każde ze spotkań zawiera informacje o tych kwestiach, które przekazują między innymi przedstawiciele Urzędu Marszałkowskiego oraz spółek samorządowych działających na rzecz rozwoju przedsiębiorczości.
Dolnośląski Fundusz Rozwoju, jego misją jest wspieranie mikro i małych i średnich przedsiębiorstw. Region bolesławiecki jest na tyle istotny gospodarczo na mapie Dolnego Śląska, że zdecydowaliśmy, aby już w pierwszej edycji tego wydarzenia zawitać tutaj do Bolesławca. Jest to możliwość spotkania się zarówno z przedstawicielami lokalnych agencji rozwoju, którzy oferują między innymi pożyczki dystrybuowane przez Dolnośląski Fundusz Rozwoju, pożyczki inwestycyjne, obrotowe, system reporęczeń, jak również z ekspertami komercyjnymi, którzy rozmawiają z przedsiębiorcami o możliwości wykorzystania na przykład sztucznej inteligencji w biznesie, o możliwości wykorzystania zbudowania swojej marki.
Zakres informacji przekazywanych na tych spotkaniach jest dużo szerszy. To również te informacje, które przedsiębiorcy mogą uzyskać między innymi od przedstawicieli Krajowej Administracji Skarbowej, a dotyczące na przykład wdrożenia systemu e-faktur.
K S E F, czyli Krajowy System e-Faktur, jest systemem teleinformatycznym służącym w szczególności do Wystawiania, otrzymywania, dostępu, przechowywania faktur, ustrukturyzowania.
Konkretnych informacji o możliwościach pozyskania dotacji na rozwój udzielają na tych spotkaniach przedstawiciele Agencji Rozwoju.
Przedsiębiorcy mogą uzyskać bezpośrednią informację o możliwościach pozyskiwania środków europejskich, o kwestiach finansowych, podatkowych, o kwestiach zabezpieczeń, o projektach krajowych i transgranicznych, które są skierowane właśnie do nich, do pracowników i do pozyskiwania nowych możliwości rozwoju firm. Dzisiaj jesteśmy w Bolesławcu, mieście, które no, jest swojego rodzaju wizytówką Dolnego Śląska pod kątem skutecznego, dobrego zarządzania i pozyskiwania środków europejskich. To ósme spotkanie, a finał Dolnośląskich Liderów Biznesu będzie między innymi podczas już dwudziestego trzeciego października we Wrocławiu na Kongresie Gospodarczym, gdzie będziemy też starali się podsumować cykl tych wydarzeń.
My nie organizujemy tych szkoleń, tylko tak.
Okej, ale z tej bazy można wybrać. Jest do osiemdziesięciu procent kosztów.
Z tego projektu dla osoby pracującej osiemdziesiąt procent refundacji, czyli najpierw musi założyć własne środki.
Okej.
Wartość takich spotkań tkwi nie tylko w tym, że jego uczestnicy otrzymują kompendium informacji o możliwościach wsparcia rozwoju przedsiębiorstw. To również możliwość indywidualnych konsultacji.
Każda sprawa jest indywidualna i takie dopytanie w kuluarach o szczegóły jest niezwykle, niezwykle istotne. Bardzo zależy nam na rozwoju mikro, małych i średnich przedsiębiorstw. Chcemy być dalej liderem nie tylko w Polsce, ale, ale jednym z najbardziej liczących się regionów w Unii Europejskiej, a ta dynamika rozwoju jest możliwa wtedy, kiedy dobrze rozwijają się mikro, małe i średnie przedsiębiorstwa. Na terenie Bolesławca, powiatu bolesławieckiego jest przecież kilka firm, które są liderami światowymi w swojej, swojej dziedzinie.
Jest to pogranicze Polska, Saksonia i tutaj czes-, czeskie pogranicze. Natomiast firmy przyjeżdżają z całego kraju, ze wszystkich tych trzech krajów, z, z, z całego obszaru i Państwo możecie z nimi również porozmawiać. Jeżeli jest problem, bariera językowa, my w ramach wydarzenia staramy zapewnić się tłumaczy zarówno niemieckiego, jak i czeskiego.
Współorganizujemy to przedsięwzięcie. Jak widać, sala jest pełna, co nas bardzo cieszy, bo na początku ze względów takich czysto informacyjnych wydawało się, że zainteresowanie może być małe i to jest najlepsza odpowiedź na to, czy warto było to organizować, bo myślę, że każdy, kto prowadzi jakiś biznes, nieważne, mały, średni, bo bardziej idziemy w małe i średnie przedsiębiorstwa, powinien dysponować wiedzą. Ta wiedza umożliwia czasami po prostu zdobycie fajnych doświadczeń i dobrych pieniędzy na jakiś pomysł, na który tych pieniędzy brakuje.
Spotkania w ramach Dolnośląskich Liderów Biznesu od początku ich organizowania cieszą się dużym zainteresowaniem przedsiębiorców i osób, które dopiero zamierzają uruchomić swój biznes. Wszyscy oni doceniają to, że odbywają się one nie tylko w dużych ośrodkach gospodarczych regionu.
Nie każde spotkanie dotyczące biznesu musi się odbyć w stolicy Dolnego Śląska, we Wrocławiu albo Warszawie. Że takie właśnie, taka właśnie perspektywa rozwoju, która jest rozproszona na całe województwo, jest doskonałym przykładem, żeby inwestować w przedsiębiorców w całym województwie, a nie tylko we Wrocławiu. Wrocław sobie poradzi, teraz czas na Bolesławiec. I właśnie tutaj inicjujące spotkanie liderów biznesu, które powoduje, że integruje nie tylko przedsiębiorców, ale również integruje tą stronę samorządową i rządową.
Projekt ten zyskał też szerokie wsparcie ze strony instytucji i partnerów, takich jak Pracodawcy R P, Uniwersytet Ekonomiczny we Wrocławiu, Brand dwadzieścia cztery czy Dolnośląska Agencja Współpracy Gospodarczej.
Mocno wspieramy startupy, a więc ktoś, kto ma bardzo dobre pomysły, ale niekoniecznie ma finanse na to, żeby tę działalność rozpocząć. To powinien zwrócić się do którejś z naszych agencji rozwoju. Najbliższa w Bolesławcu to jest, znaczy najbliższa Bolesławca, od Bolesławca to jest Karkonoska Agencja Rozwoju Regionalnego z siedzibą w Jeleniej Górze, ale również Agencja Rozwoju Regionalnego w Legnicy, czy kilka agencji rozwoju na terenie, na terenie Wrocławia.
Przedsiębiorcy powinni też śledzić witryny internetowe Urzędu Marszałkowskiego oraz Dolnośląskiej Agencji Współpracy Gospodarczej, gdzie ukazują się bieżące informacje o inicjatywach rozwojowych. To są między innymi działania w ramach programu Going Global, gdzie lokalni przedsiębiorcy mogą wziąć udział w misjach gospodarczych do odległych nawet miejsc w świecie, w których odbywają się branżowe targi.
Miejska Biblioteka Publiczna zaprasza na spotkanie zatytułowane Niebo nad stepem. Szczegóły w wydarzeniach w skrócie.
Bolesławieccy policjanci z Wydziału Prewencji zatrzymali osobę poszukiwaną. W trakcie interwencji mundurowi znaleźli przy trzydziestoośmiolatku środki odurzające, a dodatkowe narkotyki zostały zabezpieczone w jego miejscu zamieszkania. Za posiadanie środków odurzających grozi kara do trzech lat więzienia.
Do swojej jednostki powrócili z poligonu żołnierze dwudziestego trzeciego Śląskiego Pułku Artylerii. Wymagające, intensywne i emocjonujące ćwiczenia rozpoczęły się od transportu kolejowego sprzętu na poligon. Odtworzono następnie zdolności bojowe, a kolejnego dnia pododdziały ruszyły do rejonów ćwiczeń, aby rozpocząć intensywne szkolenie. W Poznaniu odbyły się targi Smaki Regionów dwa tysiące dwadzieścia pięć. To jedno z najważniejszych wydarzeń kulinarnych w Polsce, gromadzące producentów lokalnej, zdrowej i naturalnej żywności z całego kraju. W tegorocznej edycji szczególną uwagę przyciągnęła oferta Dolnego Śląska, słynącego z bogactwa smaków i kulinarnych tradycji. Odbyło się posiedzenie Zarządu Powiatu Bolesławieckiego. W jego trakcie podjęto decyzje dotyczące finansów, współpracy międzynarodowej, wydarzeń kulturalnych, a także spraw związanych z bezpieczeństwem ruchu drogowego w Bolesławcu. Odbyto między innymi wizję lokalną na ulicy Gdańskiej, która dotyczyła rozpatrzenia zasadności montażu progu zwalniającego w tym rejonie. Urząd Statystyczny we Wrocławiu poinformował o prowadzeniu badania ankietowego, czyli Europejskiego Ankietowego Badania Zdrowia, które ma dostarczyć podstawowe informacje dotyczące kondycji zdrowotnej ludności. Będzie ono prowadzone do końca tego roku. Wykonują je ankieterzy, którzy prowadzą badania bezpośrednio bądź telefonicznie. Miejska Biblioteka Publiczna zaprasza na spotkanie zatytułowane Niebo nad stepem – Światowy Dzień Sybiraka. W jego trakcie zaprezentowane zostaną krótkie filmy poświęcone wysiedleńcom. Remedium, Droga do domu, Muszę za nim jechać oraz Mamo, zbieraj walizki i jedziesz. Spotkanie odbędzie się w piątek trzeciego października o siedemnastej.
Szkoła podstawowa numer cztery wygrała w ogólnopolskim konkursie fundusze na wyposażenie pracowni fizykochemicznej. Wzbogaciła się więc o urządzenia, które znacząco poszerzą możliwości prowadzenia eksperymentów i doświadczeń.
Tak wygląda pracownia fizykochemiczna w szkole podstawowej numer cztery. Szkoła uczestniczyła w drugiej edycji programu FunLab prowadzonego przez Fundację Orlen imienia Ignacego Łukasiewicza i jako laureat otrzymała fundusze na zakup tych urządzeń, które pozwalają nauczycielom prezentować doświadczenia na żywo.
Serdecznie witam. Mam odwagę i śmiałość powiedzieć w najnowocześniejszej pracowni fizyczno-chemicznej, na pewno w Bolesławcu.
W powiecie bolesławieckim, a może nawet i jeszcze dalej. Pracowni, która powstała mm, dzięki staraniom i wielkiemu wysiłkowi wielu osób, między innymi pani dyrektor Marii Subik, mojego kolegi, mojego kolegi Wojtka Tarczyńskiego, który uczy fizyki i chemii, pani doktor chemii Martyny Janeczko, ona tam gdzieś w tle właśnie przygotowuje się do eksperymentu.
Do programu zgłosiło się ponad dwa tysiące uczestników, ale tylko czterdziestu trzech z nich otrzymało dofinansowanie na zakup sprzętu do pracowni. To niemal pięćdziesiąt tysięcy złotych, które szkoła mogła wykorzystać w tym celu.
Nasza pracownia była już nowoczesna, bo powstała dzięki projek- projektowi Zielone Serce Szkoły, a w tej chwili wzbogaciła, wzbogaciła się o nowoczesne dygestorium i pomocy dydaktyczne do nauki fizyki i chemii. Uczniowie pracują z tymi pomocami na zajęciach i na zajęciach dodatkowych w ramach koła Eksperyment, które prowadzą właśnie nasi nauczyciele.
Jednym z najbardziej pożądanych w szkolnym laboratorium urządzeń było dygestorium. Nazwa egzotyczna dla wielu, ale działanie łatwe do zrozumienia.
Dzięki dygestorium możemy przeprowadzać eksperymenty w bezpieczny sposób, ponieważ wszelakie opary substancji nie dostają się nigdy do, do sali i one są pochłaniane za pomocą tutaj właśnie specjalnych filtrów. I dzięki temu jest to dużo bardziej bezpieczne dla dzieci i też łatwiej jest o obserwację takich doświadczeń, ponieważ widzimy, że on jest specjalny, to jest dygestorium szkolne, on jest przeszklony z czterech stron, więc również od, od, zawsze są odgrodzeni też szkłem od wszelkich doświadczeń, więc też nie ma szansy na to, że na przykład coś się na nich wyprysnie, bo takie sytuacje wiadomo, że zawsze się mogą zdarzyć, że coś się rozleje. Tutaj jest pełne bezpieczeństwo pracy.
A to podstawa przy doświadczeniach chemicznych i wielu nauczycieli chemii musi rezygnować z pewnych doświadczeń, jeśli nie ma takich bezpiecznych warunków do ich przeprowadzenia. Te oraz inne urządzenia w pracowni znacząco wpływają na możliwość poszerzenia procesu dydaktycznego w szkole, uzupełniając go o doświadczenia, które unaoczniają uczniom niektóre zjawiska chemiczne czy fizyczne. Ale jeszcze bardziej przydają się na zajęciach pozalekcyjnych, w których uczestniczą uczniowie zainteresowani fizyką i chemią.
Zajęcia pozalekcyjne o roboczej nazwie Ekspertyment to specjalne zajęcia dla młodzieży, w których, w trakcie których mogą poeksperymentować, pobawić się pomocami naukowymi, które pozyskaliśmy w ramach funduszu, w ramach projektu FunLab, po to, żeby no, mieć to do, doświadczenie fizyki, chemii, po to, żeby to nie była tylko czysta teoria, żeby mogli postawić jakieś hipotezy, sprawdzić ich działanie i więcej się dzięki temu nauczyć.
Szkolna pracownia wypełnia się zatem nowymi urządzeniami i pozwala na prowadzenie coraz więcej eksperymentów.
Mamy w zasadzie Urządzenia, dzięki którym możemy sprawdzać, co się dzieje w warunkach obniżonego ciśnienia, badać różne rodzaje ruchu, badać fale, w tym fale dźwiękowe. No naprawdę tylko w zasadzie ogranicza nas wyobraźnia.
Wyposażenie pracowni w urządzenia zbliża uczniów do świata nauki i jej wykorzystania w codziennym życiu. Daje im również obycie z tym światem i wykorzystywanym w nim sprzętem.
Pokazuje to też dzieciom, w jaki sposób może wyglądać ich przyszłość, tak? I zachęca do pracy w przyszłości, na przykład w dziedzinach inżynieryjnych, między innymi inżynierii chemicznej, dlatego że wiedzą, z czym się spotkają w takiej pracy i jest to bardziej, jeżeli my to zobaczymy i tego dotkniemy, to jest tam łatwiej się tego nauczyć po prostu.
Nauczyciele zapowiedzieli też, że eksperymenty w szkolnej pracowni fizykochemicznej będą nagrywane i filmiki z ich opisem będą publikowane na szkolnym kanale YouTube.
W wydarzeniach to już wszystko. Dziękuję za dziś i zapraszam ponownie jutro. Do zobaczenia.
W nocy ze środy na czwartek w Bolesławcu będzie siedem stopni Celsjusza, w dzień dziesięć stopni. Wilgotność powietrza dziewięćdziesiąt osiem procent w nocy i siedemdziesiąt procent w ciągu dnia. Zachmurzenie będzie umiarkowane i małe. W ciągu dnia możliwe opady deszczu. Ciśnienie atmosferyczne tysiąc trzydzieści hektopaskali i wieczorem zacznie powoli spadać. Wiatr słaby do siedmiu kilometrów na godzinę, wiał będzie ze zmiennych kierunków.
Czy wiesz, że zbieranie bioodpadów to doskonały sposób na wytworzenie kompostu? Dlatego kompostuj je we własnym ogrodzie lub właściwie segreguj. Do brązowego pojemnika na odpady organiczne powinny trafić między innymi odpadki warzywne i owocowe, skorupki jajek, skoszona trawa, liście i zwiędłe kwiaty, rozdrobnione gałęzie, trociny i kora drzew. Do brązowego pojemnika nie wrzucaj nabiału, kości zwierząt i mięsa, popiołu, ziemi i kamieni, impregnowanego drewna oraz płyt wiórowych. Tak naprawdę recykling zaczyna się już w naszych domach, dlatego dobrze segregujmy bioodpady lub je kompostujmy. Pamiętajmy, że odpady bio wrzucamy do pojemnika luzem, bez foliówki. Chcesz wiedzieć więcej na temat prawidłowej segregacji bioodpadów? Zajrzyj na w w w kropka m z g k kropka com kropka p l.